Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim już odcinku Oktotaty. I jak zapewne pamiętacie, ostatnim razem zakończyliśmy naszą przygodę tuż przed zrobieniem zakupów w spożywczaku. Więc ruszamy na podbój spożywczaka. Wow, wow. <laughs> Zabieraj tę mackę z tego pudła, zdurniałeś. Dobra, ktoś się na nas gapi. Ktoś się na nas gapi, więc idziemy boczkiem. Co się tak gapisz? Ośmiornicy na zakupach nie widziałeś.
Gervason's has revolutionized the modern shopping experience. Everything here is automated and handled remotely.
<laughs> Czy ja też mam sobie zabrać wózeczek? Dobra. Ups! <laughs> Postaw ten wózek! Dobra, wstawaj. Nie, nie tak, nie tak! Nie rób breakdance'a <laughs> tuż przy wejściu do sklepu. Dobra. Dobra, dobra, może ja lepiej zostawię ten wózek. Jezu! Macka mi weszła. No coś się tak gapicie na mnie, no. Jestem piękny, nie widać? Wow. Dobra, mam znaleźć...
The last Sports Johnson cereal. I hope nobody steals it while I look over here.
Zdobądź płatki śniadaniowe Tomka. No ale jak ja <laughs> mam wykraść te płatki? Spokojnie, spokojnie. Dobrze, że te alejki są tutaj w miarę szerokie. O, nie patrzy! No, do góry, szybko, szybko. Nie, nie, nie. Czy ona się gapi na mnie?
Give that back, thief!
O nie! O nie! Jaki złodzieju! Kobieto, nie przesadzaj. Po prostu chciałam sobie poczytać, co tam jest na pudełku.
See, when the red light's on, the speaker is off. That means it's safe for me to talk about how we get our meat from... What? What is it? Oh, geez. What I was saying was it's safe to talk about how we get our meat from nowhere.
Minecraft!
Gervason's.
Minecraft, zobaczcie. Mogę coś sobie stąd zabrać? Mogę, patrzcie. <laughs> Dobra, może lepiej się tym nie bawmy. Kurczę, ale baba alarm podniosła. Złodziej! Jaki złodziej? Sprawdzałem, czy nie ma tam szkodliwych składników. Gdzie ona polazła? Bo ja muszę zdobyć te płatki. O! No co się tak gapisz na mnie? Ja tylko przechodzę. Dzień dobry, do widzenia. Dobra, dobra. Odwróciła się.
Szukam nawozu, kobieto, tam. Wcale mi nie zależy na twoich płatkach. O, właśnie szukałem tego tutaj. Dalej się na mnie gapi? <laughs> Popatrzymy jej głęboko w oczy. Zahipnotyzujemy ją. Już nie chcesz tych płatków, już nie chcesz tych płatków. One są szkodliwe dla twojego organizmu. Dobra, spadam stąd, bo ona chyba mi nie odpuści. Idę szukać pizzy.
Our freezer section is all frozen up.
Wow.
We're working on getting it fixed, but we're sure at least one freezer door is working.
Co? A jak ja mam...
Why are all these freezers frozen?
Właśnie. Dlaczego one są zamrożone? Ja chcę... Dobra. Dawaj, dawaj tę mackę. Łapaj. Dobra. I co, mogę otworzyć? Nie mogę, ona jest zepsuta. No i jak ja mam zdobyć swoją pizzę? Zaraz, może tędy? Nie wiem, czy to jest bezpieczne wchodzić do zamrażarki. Wow. No i co teraz? Może się przełączę. Może na dół. I co, mogę to podnieść? Ja nie widzę, co tam się dzieje, no. <laughs> Ludzie przychodzą, patrzą się, co ten idiota robi w zamrażarce. Ta pizza jest tam na samym końcu. O, może... No i? No i, no i, no i, no i? Czekaj, do góry, do góry, teraz tak. No nie mogę. Ups, nie to! Dobra, wyłaź stamtąd. <laughs> Wyłaź stąd. No i teraz na dół. Teraz tu. No to mogę podnieść, a tamtego nie mogę. Nie to. Łapaj się tego. Dobra, ja stąd wychodzę. Zaczyna mnie to denerwować.
Do you work here?
No, nie widać? Mam na sobie garnitur właśnie.
Oh, I'm sorry. Does anyone work here?
Chyba nikt. No, no, no. Czy ja mogę to jakoś otworzyć? Co za obsługa w tym sklepie, już nigdy więcej tu nie przyjdę.
Co się gapicie? Wchodzę sobie tylko do zamrażarki. No i? A może muszę wejść jakoś... <laughs> Że się podniosę w ten sposób. Tak, teraz dawaj tę mackę tu. Nie, to dawaj tu. Tak, chwyć się tej półki. Wow. Normalnie, czy ja kiedyś wyjdę z tego sklepu? Tak. Tą kolejną mackę możesz zarzucić wyżej. O właśnie, tylko nie spadaj. Teraz tę mackę dawaj tu. Jej, sukces! Puszczaj się. Dobra, teraz muszę jakoś tędy przejść. <laughs> Utknęłam, zobaczcie. O kurcze, o kurcze, wciągnęło na... Wow. To nie my. Słowo. Dobra, teraz proszę mi dać tę pizzę. Jej! Z pepperoni chyba. No a gdzie ja mam tę pizzę? Znajdź płatki śniadaniowe Tomka. O nie, znowu te płatki! <laughs> Ciekawe, co by się stało, jakbym na środku sklepu zrobiła breakdance taki sam jak w ogrodzie. O, kurczaczki. Mniam, kurczaczek z rożna. Dobrze, że nie ośmiornica. Dostałby zawału. Kurczę, no. Co za uparta baba. Szybko. Nic, nic, ja sięgam tutaj po... Właśnie po to. Tego potrzebuję. Ups, ups. <clears throat> Tak, ja właśnie upuściłem to. To. Może pani już chce przejść. Może ja zrobię pani przejście. Tak, tak. Da-da-da. Teraz potrzebuję...
What are you doing?
<gasps> Nic, no, nie moja wina, że takie mają słabe półeczki w tym sklepie.
What are you doing?
Kobieto, wyluzuj. Twój sklep, że się tak burzysz? No, żegnam panią. Może ja przypilnuję pani wózka.
What are you doing?
Kurde, co za Franca. Nic, no klęczę sobie, no na środku sklepu. No, nie widziała pani klęczącego klienta. Matka Teresa się znalazła, kurczę, spożywczaków. Dzień dobry, do widzenia. Dawaj teraz. O kurczę.
What are you doing?
Tańczę breakdance'a, no.
What are you doing?
<laughs> Kurczę.
What are you doing?
No co, zacięła się pani? No nie!
What are you doing?
Nic! Kurde, płyta ci się zacięła.
What are you doing?
<laughs> Co za Franca? Dawaj!
What are you doing?
Sprawdzałem, czy kółka działają w pani wózku. <laughs> No kurczę, mogłabyś stąd odejść. Da, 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 da. Da, da, da. No już odchodzę, Boże, kobieto, wyluzuj. Du, du, du. Do widzenia pani, miło było poznać. Przez panią mój syn nie będzie miał płatków. Da, da, da. Wcale pani tego nie widziała. Już se idę, idę sobie. Dawaj, szybko! Ja sobie oglądam tylko produkty. I swoją rączkę. Cześć! Cześć! Przybij pionę! Dobra, pomyśli, że jestem nienormalny. <laughs> Już pewnie dawno tak myśli. Wow, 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 wow. Kurczę, uparła się stać przy tym wózku. Kobieto, nie masz nic ciekawszego do roboty? Dobra, to nie są te płatki. Czy ona się zaśmiała ze mnie? Jest! Udało mi się. Ciekawe, czy na mnie doniesie.
No! I need my kids need their sugary cereal fix!
A moje to niby nie? No, to pani problem, nie mój. Trzeba było lepiej pilnować. Ha! Żegnam. Co teraz? Mleko czekoladowe? Czy to tutaj? Domyślam się, że tutaj. Wow, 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 dawaj, dawaj. Podnieś się! Czemu klęczysz znowu? To nie kościół! Podnieś się. Nie, nie, delikatnie, bo nas wywalą. Tego mleczka nie chcemy, więc weź się jakoś odłóż tu z boku. No i, no i. Dawaj. Teraz poproszę tamto mleczko. Nie to. Na dół, na dół, spokojnie. No co się pani tak na mnie gapi, kurczę, aż tak przystojny jestem. No, no. <laughs> Nie to. Nie to do góry. Nie to, nie to. O nie, spadnie. Nie to. Ups.
Serwis sprzątający! Serwis sprzątający jest potrzebny. No i co jest z tobą? Dobra, do góry, do góry. I teraz... No i znowu chwytanie to, co trzeba. Przecież nakierowałam go tu. Jest. Mamy czekoladowe mleczko. Te samo, które wylałam na głowę mojej córki ostatnim razem. Dobra, spadamy stąd. Bo tu się robi za duże zamieszanie. Dzień dobry pan... Hej! Wjechał pan we mnie swoim wózkiem! To niby ja jestem niegramotny.
Picking up soda for the big game?
Wow.
Maybe for a big party? Only Gervason's has a Soda City big enough to handle all your biggest events.
Znajdź mangową oranżadę. No dobrze. Wow, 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 spokojnie. Gdzie jest niby ta mangowa oranżada? Ale ona jest tam na tym samolociku i jak ja niby mam ją... Ktoś się na mnie gapi? Czy ja mam ją strącić? Kurczę, i co ja mam zrobić? Mam tutaj wejść? Spokojnie, spokojnie. Połóż tu swoją mackę. Teraz połóż tę mackę tutaj. Teraz tę mackę daj tutaj. Teraz... Niczym King Kong! Wchodzimy na wieżowiec.
Our deli offers a variety of creatures that can be fried, barbecued, roasted, and toasted.
Dawaj, dawaj!
Stop on by.
Dawaj tu! Leć w tę stronę! Może muszę jeszcze wyżej się wspiąć. Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Chyba jeszcze wyżej muszę wejść. Dawaj. Tak jest. I teraz... Dawaj tę mackę wyżej i teraz tę mackę wyżej. Dawaj, jakiś ciebie King Kong! Super. Nie, nie, nie spadaj. Nie spadaj. Proszę cię. No, teraz tę drugą mackę dawaj. Dobra, zostań tutaj. Teraz muszę jakoś sięgnąć. No, leć tu. Dawaj, dawaj, dawaj mi tam, dawaj. Jest! Idziemy jak burza. Idziemy jak burza, słuchajcie. Dobra, złaź stąd. King Kong leci! Z drogi, dzieci! O, o. <laughs> Wylałam oranżadę. Wow, co tu jest?
Destroy! Destroy! Hear that? Abazor action figures are back in stock by popular demand.
Wow, mogę grać!
I was get the new Abazor for my son, but I hear they promote robot violence.
Jestem mistrzem! Czy to nie jest piękna muzyka? Ale jaki fajny jaki samolocik fajny. A mogę wsiąść do środka? Dobra, muszę sprawdzić. Muszę to sprawdzić. Wow, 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 wow. <laughs> Jezus. Jaki ruch. No, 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 no. Już prawie jesteś w środku. Pychaj się z tymi mackami. I co teraz? Na dół. Patrzcie! <laughs> O kurczę! Będę miał wstrząśnienie mózgu! Jezu! Co to było? Dobra, wyłaź stąd. Wyłazimy stąd. Utknęłam! Dobra. A jestem ciekawa, jakbym chciała teraz złapać, jak to będzie wyglądało. <laughs> Telepawka! <laughs> Zobacz. Mistrzostwo świata. Dobra, fajna zabawa, ale musimy znaleźć idealne jabłko. Chyba nasza córeczka chciała jabłuszko. O nie, zobaczcie, ile tutaj jest skórek od banana. No przełaźcie, przełaźcie kobiety. No co on taki choczą? Nie jestem przystojny? Wiem, że jestem przystojny.
I choose Gervason's because I can't get enough of Soda City.
O Jezus!
I wish I lived in Soda City.
Nie, no tutaj ten serwis sprzątający jest totalnie do D.
We here at Gervason's promote family values by offering great values to great families.
Jezus. Stój! Jezu, ta podłoga jak się świeci. Jaka ona jest śliska. Dzień dobry panu. Dzień dobry, pan też po... <laughs> Świeże owoce. Ja tylko chciałem jedno jabłuszko i spadam stąd. Ja chcę to żółte. To żółte, proszę. No dawaj mi te żółte. Jest. Cóż za radość. Idź na tyły i weź porcję
Hey, but get away from...
Free sushi samples in the back.
sushi.
They are delicious.
O nie, ośmiornica i sushi. Nie wiem, czy to jest taki... O Jezu! Taki dobry pomysł. No kto to rozkładał te skórki od banana? Beznadziejny sklep, nigdy więcej tu nie przyjdę. Dobra. Sushi na tyłach. Dobra. Jakieś tam tyły. O, ta, która nas posądziła o złodziejstwo. Dzień dobry pani, dzień dobry. <laughs> Cały czas ma nas na oku. Chyba o tamte tyły chodzi. Dobra, dawaj, dawaj. Wchodzimy po sushi. Uważaj, uważaj. Spokojnie. Żebyśmy czasem nie strącili jakiegoś mięska.
Uuu. Dobra, uważaj, o, jakie żebra. Jakie żeberka, no i patrz, strąciłeś. Matko, weź się ustaw normalnie, co? Ja chcę swoje sushi. Na dół, na dół, teraz tu.
I will turn you into moderately priced sushi rolls.
<gasps> Jezu! Ten szalony! Ten szalony! <laughs> Jezu.
Slow down, so I can kill you.
Strogi, strogi, szalony kucharz mnie goni!
What's the matter, Octopus?
O nie!
Stuck in a jam?
Szybko!
<laughs> Oh, jam.
Byłaś stąd, byłaś, byłaś! O nie! Złapał nas. I co teraz? O nie, muszę od początku. Dobra, czyli nie powinien nas złapać, ale tam było coś takiego słodkiego rozlane.
I will turn you into moderately priced sushi rolls.
Uciekamy! Od tego wariata! <laughs>
Slow down, so I can kill you.
Ciekawe, dlaczego się na nas wkurza. Dawaj, dawaj, może muszę iść właśnie tymi półkami. Udało się? Jest, udało się za drugim razem. Uff, co za wariat normalnie. Jakiś nienormalny.
There you are. We were getting worried.
Ups, ups.
You're always up to something odd. What were you doing back there?
<laughs> Moja córka, jakie ruchy na tym pianinie.
Well, an answer would be appreciated.
O Jezus!
Mulling over some nice, succinct words?
O Jezus Maria. Widzieliście, co ja zrobiłam z tymi wszystkimi arbuzami?
Maybe you're going to say Is that it?
Zobaczcie. Oj, przepraszam cię, żono, nie chciałem. Naprawdę.
You gotta try this.
Synu! Niezła zabawa, prawda? Próbowałem.
Not now!
Popatrzcie.
I'm composing my masterpiece.
Ojejko. Nie pogadasz z tymi dziećmi normalnie. Nie pogadasz.
Please scan an item.
Dobrze, już, już ci skanuję, kobieto.
How's that one song go? Space horse, space horse, drink your milk, drink your juice.
Na dół. Na dół. Na dół. Super. Dobra, muszę się przesunąć z tymi. Jezu, dziecko! Wdałaś się w tatusia.
I'm like 50 Abazors.
Na dół, na dół. Dobra.
Woohoo!
Dawaj. Orężadę.
Then G, then A, then B, B, B.
Mleczko. Ups. I pizzę.
That brain suckers!
Jest i pizza. Jaj!
All right, now that we've got our groceries, it's time to head to the aquarium!
O nie!
Well, that makes two of us.
Ups, foch, foch.
To the car, kids!
Yay!
Nie!
I want to see a snugglefish.
I want to climb something condemned. Honey, it's really simple. You can come to the aquarium with your family, or you can walk home alone.
O, bezduszna ja jestem ośmiornicą.
Come on, Dad! What are you waiting for?
To będzie horror. Biedny Oktotata. A tak się starał na zakupach, no. Nie doceniają jego wysiłków. Biedny.
Ooh, take a look at that.
Zobaczcie, jaki przerażony.
Check out that gift shop.
O, o. Dania z ośmiornicy.
Honey, are you all right? What has got you so spooked? <sighs> Okay, I'll just have to add that to the list of questions. Don't worry, we're here for you.
O.
Now, let's get some tickets.
To będzie tragedia. Coś czuję,
Tommy, stay still. I want to take a picture.
że stanie się coś złego.
Can't hold in all this energy. I'm a wiggly fish.
<laughs> Co ten mały robi?
I want to be a fish too.
<laughs>
Zwariowana rodzinka. Dobrze, kochani, ale zakończę w tym momencie nagrywanie odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało tak jak poprzednie. Jak zwykle było zwariowanie. I do następnego razu. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!
Oh man, Amazon Arcade.